Jechaliśmy sobie do portu. Tutaj jest w ogóle przystanek Władysławowo Port.
Tatu, to
A tam są statki, które zaraz pójdziemy zobaczyć. Zobaczymy, jak ten port wygląda.
tatuś no, ten mi, mi wygląda na pirata.
No, piracki statek. A zobaczymy, jakie tutaj są opłaty. Opłata dodatkowa dziewięćdziesiąt pięć złotych. Dobra, wrzucimy trzy złote. Za trzy złote mamy pięćdziesiąt dwie minuty. Tak więc trzeba przyznać, za mało opłata. To ile mam tych pieniędzy wrzucić tutaj? Minimalna opłata jest za jedną godzinę pełną. Poniżej minimalnej opłaty w ogóle nie drukuje się bilet. Jesteśmy na wejściu do portu. Jak zwykle jakieś strajki. W ogóle bardzo dużo jest strajków podobno w Polsce teraz, tylko mało o nich się mówi. Media w ogóle takich rzeczy nie nagłaśniają. A to jest kolejna sytuacja, gdzie się e, spotykamy właśnie z jakimś strajkiem, o których oczywiście w mediach nie ma mowy. Wbrew pozorom takie nieuporządkowane porty są fajne, bo wiele rzeczy można sobie obejrzeć, zobaczyć. A w takich bardzo uporządkowanych, no to wszędzie są takie blokady, że nigdzie nie można podejść.
A tatu, że to jest lista nauczna wodna.
Tak, ona jest remontowana, prawdopodobnie na sezon zimowy jest wyjęta z wody.
Statek piracki.
Tak, no statek piracki jest wyjęty z wody, bo i tak prawdopodobnie w zimę i tak nim nie pływa, tak? A jak wyjmą go z wody, to w międzyczasie jakiś remont się zrobi. Tutaj z kolei jest też remont robiony statku i to nie jest pod polską banderą, tylko jakimś dziwną.
No to jest statek, to jest łódź podwodna.
Nie, no to statek, każdy statek tak samo wygląda. Tak jak jest te czerwone, to on się zanurza. Na dole jest balast, prawdopodobnie z ołowiu, żeby się nie wywrócił.
A więc to jest...
Patrzcie, że na stole rybki ładnie pachną, a z kolei w porcie zawsze śmierdzą. To jest właśnie taka dziwna cecha, że właśnie tak jest. I to jest port ogólnie rybacki, tak więc większość jednostek pływających tutaj zacumowanych w porcie to są e, po prostu kutry rybackie. Tak więc takie nieokazałe jednostki. I pójdziemy, podejdziemy do tych większych, zobaczymy, czy to też są rybackie, ale prawdopodobnie tak. I tutaj mamy największe statki w tym porcie, ale one też są rybackie. Widzisz, mają sieci, widzisz? To są sieci na tym bębnie nawinięte. Ja szczerze mówiąc jeszcze tak dużego statku rybackiego nie widziałem. Jakieś magazyny. Tam dalej jeszcze mamy statek ratowniczy. O ile do każdego portu możesz praktycznie zawinąć, o tyle nie z każdego portu możesz wypłynąć.
Tatusiu, patrz, jaki Ten mały.
Bo są bardzo rygorystyczne przepisy przy wyjściu w morze.
No patrz, no jaki ten ponton.
Tak, można powiedzieć, że w porcie to jest jak policja.
Do, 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 dlaczego ma o, o takie światełka?
No bo no pewnie służy do jakiejś interwencji. I tak jak zwykle te wszystkie łodzie ratownictwa ratownicze, one zawsze są najładniejsze, naj, najbardziej zadbane. Panie premierze, chcemy żyć.
Tatuś? No, no więc...
O cokolwiek chodzi. O cokolwiek chodzi. No widać, że w tej branży nie dzieje się za dobrze. Jeżeli takie protesty na każdym kroku są widoczne.
Tatuś, no a to...
Nie będziemy już tam dalej iść, bo dosyć mocno dzisiaj wieje. Silny wiatr i deszcz wygnał nas ee, z portu, tak więc powoli uciekamy. Schowaliśmy się pod takim daszkiem, idziemy blisko jakiegoś chyba magazynu rybnego.
W nocy powiało, popadało, ale dzisiaj mamy piękny dzień. Słoneczko. Nadal trochę wieje, ale dzięki temu morze jest piękne. Widać fale. A wczoraj dojechali do nas moi rodzice, więc on jest przeszczęśliwy. Ja muszę to uwiecznić, to morze nasze.
On czwartki wydaje. Nic nie zobaczysz.
Jak nic nie zobaczę. Zobacz, jakie mamy te świeczuszki ładne. Jedzonko zdrowe.
On stwierdził, że tam ciemność jest.
Tak.
A jaką mam zaśpiewać?
E, zaraz, tylko ja nie pamiętam tam, no jak było dalej.
Ja tego nie znam. Ja znam e, taką.
To jakąś inną kołysankę, ciocia.
Był sobie król, był sobie.
<laughs> Średnio go usypię.
No, no może by jesteśmy już od ponad tygodnia. Ale dopiero pierwszy dzień dzisiaj jest takiej pogody, że można przyjść, poleżeć na plaży. Dzisiaj jest połowa września, a plaża we Władysławowie jest dość oblegana. Wprawdzie nie ma tak dużo ludzi jak w sezonie, ale jest i tak moim zdaniem zaskakująco dużo. Rozmawiałem z panią w recepcji na kempingu. Sama przyznała, że również są zaskoczeni tak liczną frekwencją. Tak nakarmiliście? Ojejku, ile tego zostało tutaj?
Tak, to mi zostało.
Nie, trzeba im wrzucić do wody. Weźcie to, żeby nie zanieczyszczać plaży.
Dzisiaj są urodziny Szymka, które? piętnaste. I specjalnie nad morze przyjechali goście do niego.
Nowe skarpety, koszuleczkę, hajs.
Kurczę, to znicze wygląda jak na pogrzeb, a nie urodziny.
To są świeczki.
No właśnie.
Ale trzeba razy
piętnaście lat czekałeś na ten moment.
Na taki tort.
Szymon.
Z takimi świeczkami.
piętnaście lat czekałeś na ten moment.
Wow.
Dmuchaj! Masz, proszę bardzo, że nie było na tort.
Ale jednym. Ojej!
Ja już miał astmę.
Możesz Jeść, proszę
Ej, weź.
No masz piętnaście lat.
No ale brzydki jestem. A potem wstawisz się do filmu.
Mhm.
No.
E, tatuś, chcesz?
Nie, dziękuję.
Łóżku, ja nie wiem, może daj
Ja talerzyki ro... Ja, ja rozdam. Ja rozdam. Albo może nie wiem.
Ja rozdam, bo to weźmiesz, to po co się je.
Jak przystało na urodzinowy obiad. Dla ciebie, Oli, jest ta mała, proszę bardzo, Margarita. I zaraz dla dziadek jedną włóżmy do wózka, niech tam sobie bierze kto chce. Smacznego. Człowiek ma przywileje. Może jeździć w wózku. Oliwier, łap go! Więc teraz to Szymka wodzimy. Ojejku. Tylko nie uderzcie w nic, dobrze?
Okej.
Nie wiem, czy są aż takie możliwości układania tych wyrazów.
Jakie możliwości?
Jak Zaprezentowane jest.
No tak, B, L, F.
No tak naciągane.
Nie, nie jest naciągane, na ukos można.
Zostawiłaś Szymona.
Urodzinowo na skatepark przyjechaliśmy. Chodźcie, zobaczymy, jak on jeździ, kawałek czy dużo dzieciaków i potem pójdziemy dalej. Szymek już się drugi raz przyjechał na skatepark. Wczoraj się go trochę źle czuł, był podziębiony, ale brał wszystkie leki tylko żeby móc dzisiaj pojeździć. Te dzieciaki są niesamowite. O właśnie, który się wywalił. A my idziemy w miasto młodzieży i chodźcie. Jak ja mam teraz zejść? <laughs> Dobra, udało się.